Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
prawie przegapiłam mini wydarzenie w Good Pizza Great Pizza i bardzo się cieszę, że mam takich czujnych widzów, a sama mówiłam, że jeżeli pojawi się jakieś wydarzenie w pizzy, no to nagram odcinek, tak więc jest wydarzenie tak dobre jak złoto, czyli prawdopodobnie będą jakieś złote przedmioty. Chcesz olśnić swoich klientów i przyćmić konkurentów? Nadszedł czas, aby wybrać złoto. Sprawdź w sklepie nasze specjalne pozłacane dekoracje, teraz dostępne przez ograniczony czas, tak więc zerknijmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj złoty nóż do pizzy, złoty śmietnik, złoty kosz na ciasto, złoty pojemnik na dodatki, złoty tablet, złotą kasę fiskalną i złotego kota na szczęście. Tylko wiecie co? Te dekoracje bardzo dużo kosztują, a udało mi się uzbierać pięćset dwanaście dolarów. I wiecie, na co je wydamy? Już Wam mówię. Wydamy je tutaj na dodatki. Odblokujemy sobie wszystkie dodatki, bo czytałam, że jak odblokujemy wszystkie dodatki i spełnimy jeszcze jakieś inne wymagania, to odblokujemy kolejny rozdział, czyli rozdział trzeci, a ja dalej jestem na drugim. Zaczynamy dzień sześćdziesiąty dziewiąty. Wiadomości? Nie ma żadnych wiadomości, no niestety. Dobra. O, pierwszy klient już. Ciasto pełnoziarniste, czyli to, co nowe kupiliśmy, tylko bez mięsa. Och, zapomniałbym, chcę dobrze wypieczoną. No jej, możemy użyć teraz naszego nowego ciasta. Yy, bez mięsa, on chciał? Bez mięsa, no dobra. Pytanie, czy to anchois dodajemy? Chyba nie, co nie? Bo tylko bez mięsa. To jest trochę temat kontrowersyjny i tak ciężko powiedzieć, czy te anchois dodać, czy nie. Wolę nie dodawać. Wolę nie dodawać, najwyżej będzie ciut gorsza pizza, ale przynajmniej nie będzie zła. Uh, będzie good pizza, great pizza. Właśnie, zapomniałam pozdrowić moich najnowszych subskrybentów, czyli Iwo zero osiem osiem, Olivia Game, Kwiatek B R D jeden, Dziadek K Koska trzy jeden. Serduszka dla Was, dziękuję za subskrypcję. I jeżeli Wy chcecie się pojawić tutaj na liście i chcecie zgarnąć pozdrowienia, to kliknijcie przycisk subskrybuj, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić mojego filmu. No i się zagadałam i pan będzie niezadowolony. Kciuk w górę! Jej! Właśnie, zostawiajcie też łapeczki w górę, jeżeli lubicie Good Pizza, Great Pizza. Czy mogę dostać dwie pizze margarita? Nie potrzebuję tego brudzącego, ciągnącego się sera, który wszystko zepsuje? <gasps> Dziadek, co ty gadasz? Ser jest najlepszy na pizzy. No to jaką ty pizzę chcesz? Sam sos? A i bazylią, ha, no właśnie. Czyli sam sos i bazylia, no dobra. Ale już się wystraszyłam, że nie, no nie wiem, że z samym sosem pizzę. No jak? Tyle dodatków mamy, a pan chce tylko z sosem i bazylią. Ajajajaj.
Przecież ser na pizzy to jest złoto. To jest płynne złoto. Okej, kroimy. Nie, miałam nie kroić! Najgorzej, no nic, wyrzucimy pizzę. No nie mogę wyrzucić teraz? Halo? Wyrzucaj się. O, mogę, dobra. Zrobię szybko jeszcze raz, bo chcę, żeby było perfekcyjne zamówienie. Szkoda, że trzeba było wyrzucić tą pizzę, bo ja chętnie bym ją zjadła. Nie, już chciałam pokroić i już, już miałam prawie myszkę na tym nożu. Nie, nie, nie. Proszę. To jest matematycznie idealna pizza, a nawet dwie pizze, więc podwójny napiwek powinien być. Ześlij mi pizzę z bekonem. No dobrze, no dobrze. Z bekonem, z samym bekonem, ale ser musi być! Ale ładnie ten bekon wygląda, powiem wam, no. Ja zazwyczaj nie jem takich pizz mięsnych, ale ten bekon wygląda tutaj tak dobrze, żebym go zjadła. <laughs> Dobra, musimy jak najwięcej dzisiaj pieniędzy zarobić, bo kolejne, co musimy kupić, to jest szybszy piec. Bo jeżeli nie będziemy mieli szybszego pieca, albo na przykład drogich dodatków, to nie odblokujemy kolejnego y, rozdziału. Czy zdążę jeszcze jednego klienta? A, chciałam szybko kliknąć OK, ale się nie udało, ale szkoda. No nic, ile zarobiliśmy? dziewiętnaście dwadzieścia dwa, więc całkiem ok. Szkoda tej jednej pizzy na początku. Czy mamy coś do naprawienia? Nie mamy, bo na dekorację raczej nas nie stać. I właśnie, co ja chciałam wam powiedzieć? Jak to cofnąć? O, tutaj. Musimy kupić tutaj tak, szybszy piec. To jest kolejna rzecz, jaką kupimy, bo właśnie chcę odblokować kolejny rozdział. I będziemy musieli kupić jakiś jeden z droższych dodatków, czyli niby tam mówią, że może to być ten neon pizza, roślina rajski ptak, szafa grająca, automat Dudo, no ogólnie te drogie rzeczy. Musimy przynajmniej jedną drogą rzecz kupić, tak więc zbieramy na szybszy piec i na drogą rzecz. Tak więc zaczynamy kolejny dzień, siedemdziesiąty. Wiadomości nie ma, a szkoda. O, właśnie nie podlałam mojej tutaj mojego bakłażanka. A tu nam tablet mryga. <gasps> A czemu taka słaba opinia? Czemu tylko trzy na pięć? Jest mi teraz bardzo przykro. Osiągnięcie. O, pełno diamencików. Tak, dajcie mi diamenciki. Tutaj loguj się przez trzydzieści dni, pięć diamentów dostanę. O, no to jeszcze mi trochę brakuje. Historii nic nie mamy. Możesz mi zrobić pizzę pepperoni z oliwkami. Nie ma sprawy. A ja sobie dzisiaj zrobiłam, uwaga, uwaga, sałatkę i dodałam oliwki. Trzy oliwki, ale dodałam, nawet kupiłam oliwki, bo miałam ochotę. I w sumie nie popsuły mi mocno smaku, tak więc już powoli dorastam do smaku oliwek, jest dobrze. Ale myślę, że na pizzy już też bym nawet zjadła. Chyba nawet jadłam niedawno. Ale to chyba z przypadku tylko było. <laughs> Proszę bardzo. Nie wiem, co powiedzieć. Ta pizza jest tak dobra, że chciałabym kupić jeszcze jedną i podzielić. No to kupuj, bo ja będę miała z tego więcej pieniędzy. <laughs> Chcę cebulę i oliwki tylko dla mnie, oczywiście ser i sos, no, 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 no dobra. To jest standardowe zamówienie, jak zwykle. Już się tyle tego tekstu nasłuchałam. Chcę oliwki, coś tam i tylko dla mnie. Yy, cebulę i oliwki, o. To jeśli mam być szczera, no to to jest taki mini event, tak? Mini wydarzenie z tym, yy, z tymi złotymi dodatkami. Niestety, ale ja jestem zbyt biedna, żeby kupić sobie te dodatki złote. Ale fajnie, że takie coś pojawia się w Good Pizza, Great Pizza. Oby było więcej tych eventów, nawet mini eventów. Chyba tutaj pizzę musimy dwa razy, prawda? Tak. No, ja już się nie mogę doczekać. Ja, co będzie na święta w Good Pizza, Great Pizza? A na pewno coś będzie, prawda? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, czy będzie coś na święta. <laughs> I duży napiwek. O, ale o, patrzcie, on to, to samo powtarza, co tamta pani. <laughs> Ale jaja. Kto kolejny? Ojeja! Czy mogę dostać dwie hawajskie pizze, ale z ananasem tylko na jednej połowie? Połóż na całej zielony sos. Nie ma sprawy. Dwie hawajskie, ale z ananasem tylko na jednej połowie. A, chciałam wam w ogóle powiedzieć, że jak był ten event halloweenowy w pizzy, to miałam jakiś błąd i nie mogłam zrobić zadania z wampirem. Chciał chyba jedną pizzę albo dwie wegetariańskie, chyba jedną pizzę wegetariańską i powiem wam tak, myślałam, że coś źle robię, ale się okazało, że chyba jest jakiś błąd w ogóle w tłumaczeniu prawdopodobnie, bo robiłam zgodnie z filmikami na YouTubie i cały czas miałam, że jest źle zrobiona i no tak się zdenerwowałam, musiałam wydać diamenty, oczywiście to nic nie pomogło. No, tak więc dajcie znać w komentarzu, czy też mieliście taki błąd, bo ja niestety miałam i nie mogłam, wykonałam chyba tylko trzy zadania halloweenowe, bo ja sobie wchodziłam tak, żeby dorobić sobie pieniądze. Ogólnie nic się nie działo tam, ale no właśnie miałam taki błąd i widziałam, że chyba kilka osób też mi pisało w komentarzu, że nie mogło tego zadania wykonać. No i bardzo przykra sytuacja, miejmy nadzieję, że to się nigdy nie powtórzy. O, smakowało mu, to dobrze. <laughs> Zastanawiam się nad śniadaniem, nie mogę się zdecydować pomiędzy pizzą a jajecznicą z boczkiem. No to zjedz może pizzę z boczkiem. Ale nie mamy jajek. A, z warzywami, no to tak. Chcę ser, bekon, bakłażan i sos. O! Dobra, dobry wybór. Czyli tak, bakłażan. Dawno bakłażana nie używałam w ogóle. Okej. I bekon, bakłażan i sos. Czyli bekon jeszcze. Ciekawe połączenie. Już myślałam, że wszystkie warzywa będziemy musieli dodać, ale jednak nie. A ciekawe, że cebuli nie chciała. Ja zawsze jak jajecznica, to jem jajecznicę z cebulką. Ten boczek, dla mnie tego boczku może nie być, ale cebulka w jajecznicy musi być. Mamy koniec dnia, więc pani jest ostatnią klientką. Mamy, no, nawet całkiem pieniędzy dużo. Właśnie, bo jeżeli ja teraz więcej dodatków odblokowałam, to większe napiwki dostaję.
Poproszę duży napiwek! Pum! <laughs> Tylko dwa pięćdziesiąt, no dobra. <laughs> Ile zarobiliśmy? Wtedy było chyba dziewiętnaście, dwadzieścia coś, a teraz? trzydzieści dwa! siedemdziesiąt osiem. I to mi się podoba. Tu nic nie potrzebujemy. Jedziemy kolejny dzień. O! Jakieś wiadomości. Oddaj hołd starożytnemu królowi ziół i postaraj się używać świeżej bazylii na festiwalu bazylii.
Ta.
Z innych źródeł naukowcy odkrywają zaskakujący związek między depresją a niedostateczną konsumpcją pizzy. Coś w tym jest. Ja w ogóle jak jestem y, głodna, to jestem od razu też i zła, i nerwowa. O, jeszcze jedno, jedna wiadomość. Wreszcie profesor Salimi twierdzi, że śmierć Pepero, Pepperoniti jest po-, spowodowana brakiem pizzy. Może tak być. Czekajcie, bo mój telefon coś tutaj pika. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Good pizza, great pizza. Lubię wieprzowinę. Nie zawracaj sobie głowy z sosami, serami lub rybami. Chciałabym, żeby pizza była dobrze wypieczona. Ale to powiedz mi, co chcesz. Wieprzowe produkty. No dobra, lepiej mi powiedz, bo nie chcę zrobić ci złej. Okej, super. Wyjaśnione to robimy. Ja wolę jednak klikać to proszę, żeby później źle nie zrobić. Oj, dziura tutaj. Aha, nie zawracaj sobie głowy sosami. Aha, czyli to jest ta pizza, co kiedyś tam pani chciała. Dobra. Ok. No, znowu z sosem zrobiłam. No co? No nie. Dobra, szybko klikamy, szybko na speedzie pizzę robimy. Cyk. Żeby pani nie była zła, że zła pizza. I pewnie ona nam złą opinię wystawi, bo krzywo składniki położę, nie? Dobra, boczek, szybko boczek klikamy. Mm, speed. Dobra, jest okej, w miarę. <laughs> Przyspieszę piec jeszcze. <laughs> To chyba najgorsza pizza z rana. Dobra. Chciała dobrze wypieczoną? Dobrze wypieczoną jeszcze nie! Opinia mi dobrze, niedobrze spadnie. Jeszcze jest trzydzieści, będzie na trzydzieści procent około, dobra. A, okej. Cyk, szybko. Ła! Jeszcze źle pokroiłam jej. Oj. Hej, w porządku, spoko, ale mogło być trochę szybciej. Uff, to dobrze. Dobrze, że nie zauważyła tego ciachnięcia pizzy. Boczek wpadł mi w oko i chcę mu się tylko lepiej przyjrzeć. Czyli pizza z boczkiem. Z boczkiem. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że tutaj ktoś zamówi tą jedną pizzę, bo szkoda, żeby się zmarnowała. Dobrze wypieczoną? Nie. Cyk, cyk, cyk. Ta pizza właśnie sprawiła, że mój dzień jest idealny. No tamtej pani pewnie nie. Co dla ciebie? Chcę po prostu połowę pizzy z boczkiem i szynką. I dobrze wypieczono. Okej. No ten boczek wam powiem często. Pożądany składnik bardzo. Mogłam go wcześniej kupić. I szyneczka. No bo ta szynka to tak wygląda na taką najtańszą, ten boczek przynajmniej wygląda tak, tak e, drogo. <laughs> I dobrze wypieczoną chcę, no dobra. O nie, piecek, piecyk mi spowolnił się, o nie. No i teraz będzie tak powoli ta pizza szła, a wtedy takiego speeda miała. Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo. Co? On nie chciał połowy z tym i połowy z tym? No co za niedobry... Nie wiem, zobaczymy na powtórce nagrania. Ja zobaczę, bo wy już wiecie, czy to dobrze zrobiłam, czy nie. Cebula i pieczarki, nic dodać, nic ująć. A sos i ser?
Ta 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 ta.
Ty, co? Bez sosu i bez sera, rzeczywiście. No dobra. Tak to by powiedziała, sos, ser, coś tam, więc ona chce tylko takie o. No dobra. Na własną odpowiedzialność. Co to za dziwne pizze? Ja nie rozumiem, co oni z tym sosem mają. Pieczareczki jeszcze. No jak ta pizza źle wygląda, no nie, no tak nie można. No ciekawe, no bo tak to by powiedziała na końcu, że chce sos, ser, pieczarki, cebula. A tak to ta pizza dziwnie wygląda. No ale dobra, może tak ma być. Ale tamten klient mi się nie podobał.
Ta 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 ta.
O, czyli rzeczywiście taką pizzę chciała. No, o gustach się nie dyskutuje. Ile zarobiliśmy? No jeden zwrot miałam. To tak mało. Naprawdę przez ten jeden zwrot miałam tylko tyle zysku? Naprawdę? Wtedy miałam jeden zwrot, to zarobiłam dziewiętnaście dolarów. A czemu teraz tak mało? Niedobrze. No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Niestety nic nie kupię tutaj z tych złotych rzeczy, bo są za drogie, a szkoda, bo mi się bardzo mocno podobają. No ale wiecie, ważniejsze są składniki i ważniejsze jest to, żeby odblokować kolejny rozdział. Dzięki składnikom też na pewno więcej zarobimy, chociaż ten poprzedni dzień nie dowiódł tego, bo zarobiłam tylko siedem dolarów. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym w końcu zarabiała tutaj dużo, żeby było mnie stać na te złote dodatki. Ja Wam życzę udanego weekendu. Trzymajcie się, pa pa!